Cześć kochani, witamy Was wszystkich na naszym dzisiaj pierwszym live'ie w nowym roku, a mianowicie dzisiaj będziemy mówili o tym, jak sprawnie założyć firmę w Niderlandach. Przez cały styczeń pojawiały się posty o kosztach, o podatkach, o tym w ogóle, jak założyć firmę, a dzisiaj postaramy się Wam powiedzieć o tym więcej.
Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie. Mamy do Was jeszcze prośbę. Jeżeli nas oglądacie, bardzo prosimy, udostępnijcie. Może są wśród Waszych znajomych osoby, które potrzebują tych informacji.
Okej, więc e, może powiem w ogóle, kim my jesteśmy. Więc e, firma Pol-Advies powstała w dwa tysiące osiemnastym roku. E, W dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączyła do mnie moja wspólniczka Monika, która jest dzisiaj ze mną, ale już ją wszyscy znacie, więc Moniki już przedstawiać nie trzeba. Ja od administracją w Niderlandach zajmuję się od dwa tysiące trzynastego roku. Swoje doświadczenie zdobywałam w polskich i holenderskich, niderlandzkich biurach administracyjno-księgowych.
Naszą misją jest pomaganie Polakom, tak aby mogli spać spokojnie i nie martwić się o swoje sprawy administracyjno-księgowe. Pomagamy zarówno osobom prywatnym, jak i firmom, firmom jednoosobowym, jak i spółkom W I O F. Możecie nas spotkać zarówno w Dordrechcie, jak i w Rotterdamie. Nasze biuro mieści się w Rotterdamie, gdzie najczęściej umawiamy się z naszymi klientami.
Słuchajcie, więc mamy dla Was przygotowaną dzisiaj prezentację, więc za chwilę my znikniemy, żebyście mogli widzieć tą prezentację. Chcemy też Wam powiedzieć, że wszystkie osoby, które dotrwają z nami do końca, na końcu otrzymają niespodziankę, którą dla Was przygotowaliśmy. Jak również przypominamy, iż wszystkie osoby, które były zapisane na live'a, otrzymają od nas prezentację i jeszcze jeden dodatkowy prezent. Więc my się już wyłączamy, nie będziecie nas widzieć, będziecie nas tylko słyszeć. Oczywiście czekamy na Wasze pytania, możecie zadawać nam pytania tutaj, my je będziemy widziały, będziemy starały się na nie odpowiadać w miarę możliwości na bieżąco. Jeżeli nie odpowiemy na wszystkie pytania na bieżąco, odpowiemy na nie na pewno po live'ie. Więc my się chowamy i zaczynamy naszą prezentację. Więc w ogóle jakie mamy rodzaje działalności w Niderlandach? Tak naprawdę mamy kilka, ale te najbardziej, najbardziej popularne wśród osób, wśród Polaków, których znamy, którzy są naszymi klientami, jest to, są to firmy jednoosobowe Z Z P. Pamiętajcie, że w tym rodzaju działalności jesteście swoimi właścicielami, jak również swoimi pracownikami w jednym. Jednak należy o tym pamiętać i że wbrew ogólnokrążącej opinii, firma Z Z P tak naprawdę może zatrudniać pracowników oraz podwykonawców. To jest bardzo istotne.
Ponieważ w wielu przypadkach uważacie, że ok, jeżeli jestem firmą jednoosobową, to nie mam prawa do zatrudnienia pracowników. Tak nie jest. Popularną, jeszcze bardzo popularną formą jest również W J O F, jest to spółka jawna. Zakładając W J O F potrzeba minimum dwóch właścicieli, którzy tak naprawdę określają swój procentowy udział w spółce. I też tutaj warto powiedzieć, iż nie musi to być pół na pół, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jest to tak zwykle, ale tak nie musi być i mo-, mogą być to różne przedziały procentowe. I tak naprawdę w momencie zakładania spółki W J O F w Kamer van Koophandel mówimy, jaki jest udział procentowy współwłaścicieli lub też mówimy, że każdy z nich ma nieograniczony dostęp do spółki, więc wtedy po prostu nie, nie wskazujemy ilości procentowej.
Kolejną formą działalności na terenie Niderlandów jest spółka B V, czyli jest to spółka z odpowiedzialnością ograniczoną do wartości udziałów. Tutaj właściciele nie odpowiadają swoim majątkiem prywatnym, no chyba że świadomie działają na niekorzyść firmy. Na koniec chciałobyśmy jeszcze wspomnieć o fundacji i stowarzyszeniu, które działają na terenie, na terenie Niderlandów. Stichting to fundacja, Vereniging to stowarzyszenie. Nie są to zbyt popularne formy działalności wśród naszych rodaków, ale fajnie wiedzieć, że coś takiego istnieje.
Więc tak w ogóle, jakie są pierwsze kroki w firmie? Co należy zrobić, aby otworzyć firmę w Niderlandach? Tak naprawdę, jeżeli wiesz już, czym chcesz się zająć, jesteś w czymś bardzo dobry, wiemy, że czasy są bardzo, bardzo ciężkie, ponieważ no, jest koronawirus, wielu pracowników nie ma, wielu pracowników nie ma pracy, jak również tracą swoją pracę. Jak też wiemy, że pracodawcy mają problemy z, ze zleceniami. Jednak na przykład branża budowlana naprawdę nie ma z tym problemu, więc wiele, wiele nowych firm budowlanych cały czas powstaje i ma, i ma, i ma pracę, jak najbardziej mają zlecenia. Więc jeżeli wiemy już, czym chcemy się zająć, należy wybrać nazwę i sprawdzić w Kamer van Koophandel, czyli w K V K, na k v k kropka n l, czy ta nazwa jest dostępna, ponieważ takie same rodzaje działalności nie mogą mieć w Niderlandach tych samych nazw. Oczywiście jest różnica, czy będzie to firma księgowa, czy będzie to firma budowlana, która się będzie tak samo nazywała, zwykle z tym nie ma problemu, ale jeżeli są to te same formy działalności, będzie problem z tym, aby mieć tę samą, tą samą nazwę.
Następnym krokiem będzie oczywiście wypełnienie wniosku na stronie K V K N L, wniosku takiego podstawowego, wstępnego na zarejestrowanie firmy, czyli podanie tam podstawowych swoich danych plus nazwy firmy, daty, od której chcielibyśmy rozpocząć naszą działalność, a następnie będziemy mieli możliwość umówienia spotkania w, w swojej okolicy. Na to spotkanie pamiętajmy o tym, że na spotkanie w K V K powinniśmy zabrać ze sobą swój dowód tożsamości i udać się na spotkanie, gdzie zostaniemy zarejestrowani, firma zostanie zarejestrowana. Warto wspomnieć, że koszt zarejestrowania firmy w Niderlandach to jedyne pięćdziesiąt jeden euro i trzydzieści centów. Jest to nowa cena od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I to są kolejne kroki do zarejestrowania firmy w Holandii.
Jeżeli jesteście już w K V K, też po założeniu działalności warto pobrać Uittreksel. Uittreksel będzie nam potrzebny do założenia konta w banku, które tak naprawdę obowiązkowym nie jest, bo prawo nie mówi o tym, że musimy koniecznie mieć konto firmowe, ale bardzo, bardzo mocno ułatwia nam to rozdzielenie pracy z firmą, więc warto mieć swoje konto firmowe założone i do tego będzie nam potrzebny Uittreksel. Pamiętajmy o tym, że zleceniodawcy nasi też będą potrzebowali naszego Uittreksela, więc o tym też bardzo warto, warto o tym pamiętać i żeby pobrać ten Uittreksel już będąc na miejscu, kosztuje on piętnaście czterdzieści. W K V K dostajemy go automatycznie wydrukowanego w formie papierowej. Jak najbardziej później możemy pobrać ten Uittreksel również przez internet i jest to koszt około siedem euro, niecałe osiem euro. I jak już założymy firmę, no to przechodzimy do tego troszeczkę gorszego tematu, jeżeli chodzi o sprawy księgowe. Jakie podatki i ulgi obowiązują w Niderlandach i o czym warto wiedzieć? Mamy kilka rodzajów podatków, no w sumie dwa rodzaje podatków, jeżeli chodzi o przedsiębiorców w Holandii. Jednym z nich jest podatek dochodowy. Jest to tak zwany podatek, który rozliczamy raz w roku i rozliczenie to wykonujemy po zakończonym roku, czyli za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będziemy rozliczali się w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Standardowo powinniśmy to zrobić do czerwca, ale istnieje możliwość odwołania, prośba o przedłużenie terminu rozliczenia i rozliczyć się do końca sierpnia, bądź też możemy rozliczyć się do końca maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Więc z tych możliwości jak najbardziej możemy skorzystać.
Kolejnym rozliczeniem jest rozliczenie podatku B T W. E, najczęściej wykonuje się je kwartalnie, rzadko miesięcznie e, i rozliczamy się w miesiącu po zakończeniu kwartału kalendarzowego. E, Kolejną rzeczą, o której chciałybyśmy wspomnieć, są stawki podatku dochodowego obowiązujące na terenie Niderlandów w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mowa tutaj o dwóch stawkach podatkowych. Jeżeli zarobimy kwotę do sześćdziesięciu ośmiu tysięcy pięciuset ośmiu euro, wtedy nasza stawka podatku dochodowego wyniesie trzydzieści siedem przecinek dziesięć procent. Natomiast jeżeli zarobimy powyżej tej kwoty, ta stawka już się podniesie i będzie to czterdzieści dziewięć i pół procent.
Pamiętajcie też o tym, że oczywiście podatek, koszty, które mamy w przedsiębiorstwie, obniżają nasz podatek, nasz dochód do opodatkowania, więc też o tym warto wspomnieć. Więc w tym momencie powiemy jeszcze, na jakie ulgi tak naprawdę może liczyć przedsiębiorca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pierwszą z ulg jest M K B Vrijstelling i jest to ulga w wysokości czternastu procent od zysku firmy. I o czym warto powiedzieć, ta ulga należy nam się zawsze, jeżeli jesteśmy przedsiębiorcą, czyli nie musimy spełnić kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin. O tym kryterium na pewno słyszeliście. Więc kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin tak naprawdę nie są to tylko i wyłącznie godziny, które przepracowaliście, są to godziny, które zostały przez Was poświęcone firmie, czyli również dojazd do pracy się w to wlicza, jak również zakupy firmowe wliczają się w kryterium tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin, kontakt z księgowością lub po prostu wasza własna administracja, więc o tym też warto pamiętać.
Kolejne dwie ulgi, o których chciałybyśmy wspomnieć. No tutaj mam, ogromne znaczenie ma przepracowanie tysiąca dwustu dwudziestu pięciu godzin. Dzięki temu możemy te ulgi uzyskać. Jedną z nich to jest Zelfstandig, Zelfstandigenaftrek. To jest ulga w kwocie sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt euro. To jest kwota, która obowiązuje w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i ta kwota obniży nasz dochód do opodatkowania. Kolejną ulgą dla przedsiębiorcy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest start, Startersaftrek. Jest to ulga w wysokości dwa tysiące sto dwadzieścia trzy euro i tą ulgę możemy wykorzystać w pierwszych pięciu latach naszej działalności. Wybieramy sobie z tych pięciu lat trzy lata i wtedy przez trzy lata możemy z tej ulgi korzystać. Pamiętajmy, że bardzo ważne jest to, abyśmy przepracowali tysiąc dwieście dwadzieścia pięć godzin w ciągu roku.
Kolejną zniżką jest to również zniżka inwestycyjna, więc wszystkie koszty, które ponosi przedsiębiorca powyżej czterystu pięćdziesięciu euro netto, i to jest warto, warto zapamiętać, że netto, a nie brutto, liczone jest jako inwestycja, czyli tak naprawdę koszt tej, koszt tej inwestycji rozkładany jest na pięć lat. W momencie, kiedy osiągniemy w danym roku więcej niż dwa tysiące, wydamy na inwestycje więcej niż dwa tysiące trzysta euro, wtedy możemy odliczyć ekstra dwadzieścia osiem procent od wartości inwestycji od naszego dochodu. Więc warto inwestować w firmę w danym roku, jeżeli mamy w planach zakup jakichś droższych maszyn, droższych narzędzi, to warto zrobić to w jednym roku i wtedy mamy po prostu ekstra ulgę podatkową.
Wspomnijmy teraz może o kosztach, jakie możemy odliczyć od podatku i kiedy. Wszystkie koszty, których przedsiębiorca potrzebuje do swojej działalności, wszelkie te koszty możemy odliczać od podatku, ale nie zawsze tak jest. Należy wiedzieć o tym, pamiętać o tym, że w niektórych przypadkach możemy odliczyć tylko część tych kosztów i o tym chciałybyśmy troszeczkę więcej opowiedzieć.
Więc ja tutaj napisałam przykład i myślę, że na tym przykładzie najwygodniej będzie to opowiedzieć, więc nie wiem, czy dobrze widzicie cały przykład, ale jest tak, w styczniu kupiłeś komputer do firmy za kwotę pięćset euro plus dwadzieścia jeden procent B T W, co daje nam sześćset pięć euro brutto. Kupiłeś również narzędzia za kwotę tysiąc euro plus dwadzieścia jeden procent B T W, co daje nam łączną kwotę tysiąc dwieście dziesięć euro. Ale jest to faktura zbiorcza i każde narzędzie kosztowało mniej niż czterysta pięćdziesiąt euro netto.
O tym, że w niektórych przypadkach możemy...
Więc też otrzymałeś, otrzymałeś również fakturę od swojej księgowej za prowadzenie administracji sto dwadzieścia euro plus B T W. Więc jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozliczenie, o, o te koszty, jak, w jaki sposób je rozliczamy? Więc na początku zwrócimy uwagę na rozliczenie kwartalne, czyli rozliczenie B T W. I w takiej sytuacji bierzemy pod uwagę kwoty sto pięć euro, czyli jest to te dwadzieścia jeden procent B T W od komputera, dwieście dziesięć euro jest to dwadzieścia jeden procent z narzędzi, jak również dwadzieścia pięć dwadzieścia są to, jest to B T W od kwoty faktury od księgowego. To, i co daje nam kwotę trzysta cztery dwadzieścia euro i kwotę tą przybliżamy do całości, bo do trzystu czterech euro i tą kwotę odliczamy od należnego do zapłaty podatku B T W. Należy też powiedzieć, za chwilę Monika powie więcej o, o B T W-u, o kwotach wysokości B T W, Ale jeżeli posia-, jesteśmy podwykonawcą, pracujemy powiedzmy w sektorze budowlanym, no to tak naprawdę te trzysta cztery euro odzyskamy po rozliczeniu kwartalnym. Belastingdienst nam po prostu te pieniążki zwróci. Druga kwestia, jak to się ma do podatku dochodowego, czyli do rozliczenia rocznego, wtedy nasz dochód do opodatkowania zostanie obniżony o wartość netto tych naszych faktur kosztowych, czyli tak naprawdę ten, ten B T W odzyskaliśmy już w rozliczeniu kwartalnym, a tą kwotę netto odzyskamy przy rozliczeniu rocznym. I w takiej sytuacji nasz podatek dochodowy zostanie obniżony, jak tutaj widzicie, o kwotę sto plus tysiąc plus sto dwadzieścia. Dlaczego tak jest? Dlatego tak jest, ponieważ ten komputer kosztował więcej niż czterysta pięćdziesiąt euro netto. I jest to koszt, który jest to inwestycja, która jest rozkładana na pięć lat. Czyli w danym pierwszym roku możemy odliczyć tylko sto euro. Komputer jest to rzecz, która tak naprawdę po pięciu latach nie ma już wartości, bo jeżeli mówimy o samochodzie czy o drogich maszynach, wtedy należy również pozostawić wartość tego narzędzia jako restwaarde tak zwane. Jest to zwykle dwadzieścia lub dwadzieścia pięć procent. Jest to kwota, której odliczyć nie możemy od tej całej wartości netto. Ale w tym przypadku komputer kosztował pięćset euro, zwykle komputer po pięciu latach tak naprawdę nie ma już swojej wartości, dlatego też tutaj nie brałyśmy restwaarde w tym przykładzie, tylko zostawiłyśmy, rozbiłyśmy tę kwot-, tą kwotę pięćset euro na pięć lat. Więc tutaj odliczamy sto euro, jest to jedna piąta z pięciuset z komputera, tysiąc euro odliczamy tutaj pełną kwotę tysiąca euro, ponieważ każde z tych narzędzi było tańsze niż czterysta pięćdziesiąt euro netto, jak również odliczamy pozostały koszt księgowego, czyli sto dwadzieścia euro, co daje nam sumarycznie kwotę tysiąca dwustu dwudziestu euro. To, ta kwota zostanie nam odciągnięta od podatku. Więc, e, warto też pamiętać o kosztach, bo to też jest dość istotne. Kolejna rzecz, o którą chcemy powiedzieć, są to stawki podatku B T W na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. O rozliczeniu kwartalnym powiedziałyśmy, więc teraz jakie są te stawki B T W i kiedy jakie płacimy?
W Holandii, w Niderlandach wyróżniamy cztery stawki podatku B T W. Jest to zero procent, dziewięć procent, dwadzieścia jeden procent i tak zwany B T W verlegd. Jeśli mówimy o podatku zero procent, o stawce zero procent, jest to stawka, która stosowana jest w przypadku obrotu towarami i świadczeniu usług w obrębie Unii Europejskiej. Natomiast podstawową stawką na większość towarów i usług w Holandii jest stawka dwadzieścia jeden procent.
Tutaj mówimy na przykład o paliwie, o odzieży, którą kupujemy. Stawka dziewięć procent stosowana jest w przypadku usług sprzątających dla osób prywatnych, usługach budowlanych na malowanie i gipsowanie domów i mieszkań starszych niż dwa lata, na różnego rodzaju naprawy, na przykład jeżeli naprawiamy rower, jeżeli naprawiamy odzież, czy idziemy do fryzjera, czyli wszelkie usługi fryzjerskie. Tą stawkę będziemy stosować również przy produktach spożywczych, przy lekach, przy czasopismach, książkach czy wodzie. Ostatnią stawką, o której chciałybyśmy wspomnieć, jest tutaj B T W verlegd. Jest to stawka, która stosowana jest w przypadku podwykonawstwa w sektorze budowlanym, stoczniowym i przy sprzątaniu. Warto wiedzieć, co pod którą stawką się kryje. Wiadomo, no, podejmując jakąś działalność na terenie Niderlandów, musimy wiedzieć, jaką stawkę B T W powinniśmy stosować na swoich fakturach, no i z jakiej stawki B T W należy się rozliczyć z Belastingdienst.
Jaki jest wyjątek, jeżeli chodzi o rozliczenie kwartalne? Rozliczenia kwartalnego nie muszą wykonywać przedsiębiorcy, którzy są zapisani w K O R. Jest to nowa zasada, która obowiązuje od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i mówi, mówi ona o tym, iż jeżeli przedsiębiorca w danym roku nie osiągnie dochodu wyższego niż dwadzieścia tysięcy euro, nie jest zobowiązany do rozliczenia kwartalnego. Nie nalicza podatku B T W od swoich usług, jak również nie odlicza podatku B T W od swoich kosztów, czyli tak naprawdę nie robi nic B T W-em. Faktury powinien wystawiać dla swojej własnej administracji, dlatego w momencie, żeby była ona przejrzysta, bo należy pamiętać o tym, że w momencie przekroczenia dochodu dwudziestu tysięcy euro należy jak najszybciej zgłosić do Belastingdienst ten fakt i od tego momentu naliczamy B T W. I to jest ważne, że od tego momentu, kiedy osiągniemy te dwadzieścia tysięcy, nie musimy naliczać B T W wstecz. To jest bardzo ważne, więc naliczamy to w momencie, kiedy osiągniemy te dwadzieścia tysięcy euro i jeżeli przekroczymy dwadzieścia tysięcy euro, zamykamy, tak jakby musimy zgłosić do Belastingdienst, że już nie mamy prawa korzystać z K O R-u i nie możemy wrócić do tego K O R-u przez trzy lata od momentu zatrzymania. To jest też bardzo ważne, abyście o tym pamiętali. A my już do Was wrócimy, tylko się przestawimy. Nie tak to miało być.
Okej. Dobra, już jesteśmy, wróciłyśmy.
Tak.
Nie widzimy pytań.
To taka nasza, to taka z naszej strony wiedza oczywiście w pigułce, jeśli chodzi o założenie działalności na terenie Niderlandów. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszamy Was na naszą stronę internetową w w w kropka poladvies kropka n l. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, zapraszamy Was do polubienia nas na Facebooku, na Instagramie, a także do kontaktu z nami na naszym adresie mailowym kontakt małpa poladvies kropka n l.
Bardzo dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami.